Mój dług, moc przetrwania. Autor Sławomir Sikora. Czyta autor. 8 marca 2022 roku. Brzesko Głogów. Mamy marzec 2022 roku. Jestem świeżo po 8 marca. Nie Dniu Kobiet, a po kolejnej rocznicy, kiedy wspólnie i w porozumieniu z moimi ówczesnymi przyjaciółmi zabiłem swoich oprawców. Niestety. Siedzę kolejny raz w pociągu, wracam ze spotkania w Trzebini, gdzie wyświetlono film fabularny Mój dług. Wspólnie z Wojciechem Dmochowskim jesteśmy ojcami projektu o tej samej nazwie. Ten film to projekt, nie tylko dobre, sensacyjne kino. Jestem jego współscenarzystą, czyli jak woli określać moją rolę producent Bogusław Job, współpracownikiem scenariuszowym. Macham ręką, bo nie muszę pchać się na afisz. Jednak przy następnym projekcie będę wymagał, aby oddać cesarzowi co cesarskie, a co boskie Bogu. Dodam, że jestem również współproducentem. Lub znów, jak to określił producent, pełnię funkcję producenta kreatywnego. Zwał go zwał, jak zwał. Generalnie przez te wszystkie funkcje miałem realny wpływ na to, jak dziś wygląda film Mój dług, przynajmniej w jakiejś części. Dodam, w 2024 roku, że w najbliższych dniach również podejmę sprawę filmu Mój dług i tego wszystkiego, co się wokół tego filmu działo. Nie zapomniałem, kochani, nie zapomniałem. Mówię to oficjalnie, bo będzie o tym głośno. I o osobach, które w tym projekcie uczestniczyły. I dlaczego się udał, a dlaczego się nie udał. Z czego to wynikało, kto za tym stał, kto wyprowadził pieniądze, a może nie wyprowadził pieniądze, kto zrobił zdjęcia takie, czy nie zrobił takich zdjęć. Nie ma dzisiaj lojalności, jeśli jest kara. Jeżeli przestępstwo jest zagrożone na przykład karą wielu lat pozbawienia wolności, a z drugiej strony na przykład utratą możliwości wykonywania zawodu czy kompromitacją. No bo jak się wyłapie, że ktoś na przykład żyrował czyjeś oszustwa, to jest skończony w branży filmowej. Więc jestem przekonany, że wielu będzie chciało dla świętego spokoju i dla swojego bezpieczeństwa socjalnego Opowiedzieć, jak wyglądała produkcja filmowa Mój dług i tego, co się później działo. Ale to tak przy okazji z perspektywy kwietnia, początku kwietnia 2024 roku. No to lecimy dalej. Jestem w pociągu relacji Okocim Głogów, zimno. Siedzę w pierwszej klasie i próbuję się rozpisać. Przez ponad 3 godziny błądziłem w bezkresach smartfonowych współrzędnych geograficznych. Trzeba ten stan nazwać uzależnieniem. Człowiek chce już zrezygnować, ale nie potrafi. Ciekawość i chęć zdobycia kolejnych niepotrzebnych informacji jest niestety coraz większa. Niestety. A czas mamy trudny, bo toczy się wojna. Za naszą granicą Rosjanie podporządkowani Herlakowi, kryminaliście Putinowi, w ramach jego imperialnych ambicji najeżdżają wolny kraj. Czy uda mu się pokonać ducha walki? Przekonamy się niebawem. Pociąg ruszył. Oby car Rosji udławił się zupą pomidorową czy innym żurkiem, kiedy będziesz czytał te słowa. Szanowny czytelniku, generalnie w taki właśnie sposób w Rosji od wieków przejmowana jest władza nad ludem. Nie będę robił dalszej analizy narodu Tołstoja i Turgieniewa, bo czas wrócić do świata przyszłości. Zmierzcha. Pociąg przyspiesza. Zamykam na moment oczy. Cofam się od roku 2022. Lata lecą coraz szybciej. 2021, 2020, 2019 i jestem w 1997 roku. Dotarłem do jakże odległej przestrzeni. Nie będę jej komentował. Postaram się w nią wejść powoli. Jak do zimnej wody w basenie. Jedni skaczą i narażają się na szok termiczny, inni wchodzą pomału, odczuwając przenikliwy chłód, który po kilku chwilach przechodzi. Przynajmniej ja tak mam. Zanurzam się. Mój dług, moc przetrwania, czyta autor Sławomir Sikora. Właśnie się zanurzam w rok 1997. Sikora, ruszaj te swoje piórka. Przyszedł do ciebie znany reżyser ze znanym dokumentalistą, zawołał wesoło oddziałowy Janek.
Jesteś teraz popularny, nawet bardzo, dodał z przekąsem. Panie oddziałowy, dziękuję za taką popularność. Pani sędzia Maria Tarasiewicz z 18 Wydziału Karnego Sądu Wojewódzkiego w Warszawie wyraziła swoją wolę, oczywiście w imieniu pana i całego wolnego społeczeństwa, abym do 2019 roku był osobą pozbawioną wolności. Sikora, nie użalaj się nad sobą. Taki jest los każdego zabójcy, zbója, który zabił. Przerwał mi cicho oddziałowy. W celi nastała cisza. Dagestaniec milczał, diabeł spał, a Zysiek wspólnie z Ukraińcem rżnęli w sztory. Kazach zeskoczył z koja i udał się do kącika sanitarnego. Sikora, idziesz na spotkanie czy nie? Nie mam czasu na pierdoloty, zaraz konie dowiozą obiad. Wzruszyłem ramionami i skinąłem głową na znak, że jestem gotów do wyprawy w nieznane. Panie oddziałowy, a może pan przyjść za kilka minut? Spytałem grzecznie. Sikora, a gdzie ty kurwa jesteś? W hotelu? A może na wczasach? Wrzasnął wzburzony oddziałowy. Na wczasach, ryknął ze śmiechem Zysiek. Ja pierdolę, ja pierdolę. Nie mogę się nawet wyspać, kurwa fa. Zysiek, zamknij mordę, bo cię zaraz zeżrę, zawołał z koja przebudzony satanista Zbyszek. Tu się pomyliłem, ale przeczytam jeszcze raz. Ja pierdolę, o ja pierdolę, nie mogę się nawet wyspać. Kurwa fa, Zysiek, zamknij mordę, bo cię zaraz zeżrę, zawołał z koja przebudzony satanista Zbyszek. Teraz jest właściwie. Małolat, masz dziś rakietę, to uważaj, bo kiełbasa będzie w kawałki pocięta. A może nawet cofniemy rakietę? Wrzasnął oddziałowy. Zysiek, jak dorośli rozmawiają, to dzieci milczą. Podszedłem do koja małolata i wypłaciłem mu lekką blachę, czyli otwartą ręką uderzyłem go w tył łysej głowy. Dobra, panie oddziałowy, wychodzę. Skierowałem swoją uwagę na stojący w drzwiach oddziałowym Janku. Słuszna decyzja, Sikora. Klapa z hukiem się zamknęła, ruszyliśmy razem w kierunku pokoju wychowawcy. Sławek, uważaj na to, co będziesz mówił dziennikarzom. Cicho zwrócił się do mnie oddziałowy. Wiem, odpowiedziałem. Sławek, przecież te gnoje skazały cię na karę 25 lat. Co za skurwiel napisał, że grałeś głowami ludzkimi na moście w Górze Kalwarii, jeszcze piłeś wódkę. Panie Janku, pismak musi zawsze coś wykombinować. Ma aferę, potem jest cytowany. Moglibyśmy nie odcinać głów po śmierci, dodałem. Sławek, proszę, zastanów się, czy warto z nimi gadać. Kierownik penitencjarny pewnie dostał gorzałę, lubi wypić. Zatrzymaliśmy się na chwilę w korytarzu. Może ma pan rację, ale jednak spróbuję. Twoja sprawa, dodał. Ruszyliśmy przed siebie. Oddziałowy Janek wszedł we wnękę i otworzył drzwi pokoju wychowawcy. Wszedłem.
Pociąg ruszył nadal. Ruszył. Nadal siedzę w przedziale, gość przy oknie tragicznie chrapie. Głos interkomu oświadczył. I tu zrobimy przerwę. Pociąg ruszył. Nadal siedzę w przedziale. Gość przy oknie tragicznie chrapie. Głos interkomu oświadczył, że dojeżdżamy do Wołowa. Zatrzymał się. Ależ gość chrapie. Trudno. Jeszcze godzinę i będę w domu. Zamykam oczy. Pociąg rusza. Znów cofam się w przeszłość. Próbuję odnaleźć listopad 1997 roku. Niestety nie udało się. Może następnym razem. Interkom poinformował, że wagon barowy pozostaje do naszej dyspozycji. Po chwili dowiedziałem się, że należy zakrywać nos i usta, bo czas pandemii. Chyba poza kierownikiem pociągu i kilkoma zdezorientowanymi ukraińskimi pasażerami nikt nie przestrzega noszenia szmaty na twarzy. Jeszcze kilka miesięcy wstecz, za swoją niesubordynację pewnie byłbym wyrzucony z pociągu. Dziś nikogo to nie interesuje. Pociąg nabiera rytmicznego tempa. Zatapiam się w przeszłość. Końcówka 1996 roku, grudzień, może 28, a może 29. Panowie, wychodzę za kilka dni do domu. Tymi słowami zwróciłem się do kolegów z celi. Zysiek, Diabeł, Ukrainiec i Dagestaniec spojrzeli na mnie, jakbym był ufolutkiem. Sławek, za dużo żarłeś dziś fasolki? Diablo, zwany El Diablo, spojrzał na mnie ze współczuciem. Panowie, zostawiam wam wszystko i 1 stycznia 1997 roku wychodzę, dodałem z uporem. Zgredziu, co ty pierdolisz? Włączył się Zysiek. Ukrainiec Sasza, Kazach i Dagestaniec nie odzywali się. Małolat, nie wtrącaj się do rozmów zgredów, bo wypłacę ci blachę. Może w końcu odmulisz? Zwróciłem się do siedzącego na taborecie Zyśka. Niestety minęło kilka dni od mojego wpisu. Zaraz, zaraz, drogi czytelniku, żebyś się nie pogubił. Mamy piątek, 18 marca 2022 roku, a swoją wyprawę w przeszłość zakończyłem na stacji Głogów 12 marca 2022 roku o godzinie 20:05. Niestety czas biegnie w takim tempie, że wielu nie ma tego świadomości. No dobrze, pora zatopić się w przeszłość. Przynajmniej spróbuję. Powinienem jeszcze zapodać sobie jakiś utwór, tylko jaki? Nie, bo gdzieś Za ścianą śpią moje maluchy i moja miłość. W takim razie muzyką towarzyszącą niech będzie szumiąca lodówka i cykający zegar. Dobiega godzina 1:08. Ruszamy. Co prawda tym razem Zyśkowi nie wypłaciłem blachy, nawet nie pamiętam dlaczego. Może nie chciałem nadwyrężać swojej ręki, a może generalnie zrobiło mi się szkoda tego naszego małolata, jakiś czas później skazanego na 25 lat pozbawienia wolności. Nasza cela, tak w skrócie określa się ludzi wspólnie siedzących pod celą. Do dziś nie rozumiem, dlaczego pod celą, a nie w celi. Może to określenie wynika z faktu, że coś ma się na głowę zwalić? Jak się siedzi pod czymś, to może o to chodzi. A zajrzę sobie tym razem do wiki, sprawdzę, jak w tej najpopularniejszej encyklopedii z przymrużeniem oka ludzie odnoszą się do tematu. I nic nie znalazłem. Ale przy okazji odkryłem opis języka więziennego. O, Zysiek uwielbiał stosować wszelkie zamienniki, czym wprowadzał wszystkich w osłupienie. Nie wiem skąd u małolata taka chęć poznawania języka więziennego. Wracam do celi.